Dzięki technikom archiwistom możemy nawet po wielu latach obejrzeć swoje metryki urodzenia, umowę o pracę albo prześledzić dokumentację leczenia. Archiwa to też skarbnica starych ksiąg i dokumentów historycznych. Kamil Jeśmiętowicz pracuje w firmie, która zajmuje się archiwizowaniem elektronicznej i papierowej dokumentacji na zlecenie klientów.
Znajdujemy się w Chorzowie, w południowym centrum Archidok. Zajmuję stanowisko koordynatora magazynu.
Aleksandra Siedek jest archiwistką w dziale udostępniania dokumentów.
Przyszłam tutaj pierwszy raz, to myślałam, że będę pracowała w ogóle w ciemnym pomieszczeniu, gdzie będzie pełno dokumentów brudnych, zakurzonych. A tutaj przyszłam i pracujemy w zespole. Jest miło, jest kolorowo, staramy sobie, staramy się jakoś sobie ten czas umilić.
Natalia Koryl jest rejestratorką danych.
Barkoduję dokumenty i wprowadzam do naszego wewnętrznego systemu INDO, który jest udostępniony naszym klientom.
Wszystkie zakłady pracy, urzędy, firmy czy szpitale mają obowiązek archiwizowania dokumentów. Jedni robią to sami, inni korzystają z pomocy wyspecjalizowanych archiwów. Technik archiwista musi znać najnowsze technologie, które pomagają w organizowaniu zbiorów, przechowywaniu danych i zarządzaniu nimi. Archiwiści porządkują i segregują dokumenty, skanują je i przypisują im oznaczenia.
Pudełko do danej palety, dana paleta jest do danego miejsca magazynowego, czy to antresolowego.
W zbiorach musi panować idealny porządek, by zawsze można było szybko odszukać potrzebny dokument. Skany przechowywane są w elektronicznych bazach. W ich obsłudze pomagają systemy komputerowe.
Klient składa zamówienie na poszczególny dokument bądź komplet. My wyszukujemy dokument bądź cały komplet i udostępniamy klientowi drogą elektroniczną bądź wysyłką kurierem.
Archiwista musi być osobą dyskretną. Obowiązuje go tajemnica. Do miejsc i baz, gdzie przechowywane są dokumenty, mają dostęp tylko uprawnione osoby. Nie można mieć przy sobie telefonów komórkowych.
Archiwum to miejsce pracy, gdzie potrzebna jest sumienność, skrupulatność i dobra organizacja.
Dlatego, że ta praca jest pracą monotonną. Tutaj musi być człowiek skupiony nad tym, co robi. Nie może być tutaj wprowadzony chaos, dlatego też jest tylko cicha muzyka w tle i no raczej staramy się nie rozmawiać ze sobą, by mieć tą pełną koncentrację.
Na pewno cierpliwość. Jest to ważna rzecz, bo nieraz się zdarza tak, że po prostu przeszukujemy pojemnik któryś raz, nie potrafimy znaleźć danego dokumentu. Niestety trzeba powtórzyć to. Na pewno zaangażowanie, tak? Bo jeżeli od nas zależy, jak pracujemy i jak szybko chcemy coś znaleźć. Na pewno praca w zespole również, bo jesteśmy jednym wielkim zespołem, robimy wszystko tak samo i możemy na siebie liczyć. I przede wszystkim porządek. Jest to bardzo ważna cecha, bo są to dokumenty. Jest to ważna rzecz, gdzie nie możemy ich poniszczyć. Tak jak dostaliśmy je, musimy je oddać w takiej, w takiej samej formie.
Na magazynie pracują mężczyźni, na, głównie przy dokumentach pracują kobiety, do których tam mają przydzielonych też mężczyzn, mężczyzn, którzy pomagają im między innymi w noszeniu, wynoszeniu dokumentów w takich cięższych sprawach.
Technicy archiwiści są zatrudniani w państwowych i prywatnych archiwach oraz składnicach akt. W swojej pracy posługują się przede wszystkim komputerem, wykorzystują także skanery i czytniki. W magazynach dokumentów i akt przydają się wózki do przewożenia dokumentów.
Przede wszystkim wózki wysokiego składu, mniejsze wózki do przewozu, paleciaki, poprzez przede wszystkim narzędzia, które nam pomagają w wyszukiwaniu dokumentów, handheldy. Innowacyjne takie no, mini komputerki, które pozwalają nam, pokazują dane miejsce, gdzie jakie pudło się znajduje.
Archiwista to zawód z przyszłością. Większość tradycyjnych zbiorów dokumentów trzeba przecież zdigitalizować.
Jest to duże udogodnienie dla nas, jeżeli na przykład chcemy skorzystać z jakichś dokumentów historycznych, gdzie, tak jak mówię, no nie, nie każdy ma możliwość wejścia do archiwum, a tym bardziej, żeby dostał y, tą księgę daną w oryginale do rąk. A w, w systemie, w komputerze, w internecie może mieć tak jakby no, elektroniczny dokument.